Schönen guten Tag. Mein Name ist Andreas. Willkommen zu einem neuen Video. Heute haben wir Hörverstehen im Reisebüro. Wir werden höchstwahrscheinlich die, keine Ahnung, die Flugtickets oder irgendwelche Tickets buchen. Und äh, ja, dazu haben wir äh, einen Dialog. Dialog müssen wir zuerst hören und dann, so wie hier aufgelistet, wir haben ein paar Fragen dazu, nur fünf Fragen. Diese Aufgabe sollte einfach sein. Ich denke für alle Personen, nicht diese, die schon auf dem Niveau A zwei sind, sondern auch für die, einfach für die An- Anfänger. Fünf Fragen und ähm, wir werden das Gespräch hören zuerst und dann die richtige Antwort auswählen. Der erste Satz heißt, aha, bo ja cały czas po niemiecku mówię. Ok, czyli mamy zadanie na poziomie A dwa, Hörverstehen, czyli rozumienie tekstu słyszanego, rozumienie ze słuchu. Bardzo ważne zadanie, bardzo ważne zadanie, aby ćwiczyć tego typu rzeczy, szczególnie przed maturą. Jeżeli ktoś przygotowuje się do matury, to, to niestety, ale to zadanie będzie, a tak naprawdę można dużo punktów nazbierać w tych zadaniach słuchowiska, także polecam nie bać się, jeśli ktoś po prostu no, no nie rozumie za bardzo lub tempo języka niemieckiego mówionego wydaje się być za szybkie. Ja mogę tylko polecić y, po prostu trochę praktyki i później już jest troszkę, troszkę lepiej, a na tym poziomie A dwa i wydaje mi się w tym zadaniu tutaj zadanie będzie, będzie nawet y, relatywnie proste. Natomiast temat jest fajny. Im Reisebüro to po prostu w biurze podróży i pewnie tekst będzie dotyczył kupowania biletu, albo jako że to jest dialog, to pewnie będzie dialog klienta z, z biurem podróży, więc może jakaś wycieczka interesująca. W każdym razie ten filmik jest bardzo przydatny, jeśli chodzi o słownictwo, ale też właśnie o ten dialog do słuchania, ponieważ myślę, że każda osoba, która na poważnie myśli o języku niemieckim, aby go używać w przyszłości, jeśli chodzi o sprawy turystyczne i, i loty, na przykład, nie wiem, Lufthansą czy, czy innymi e, liniami lotniczymi, to ten niemiecki bardzo, bardzo się przyda. I to właśnie słownictwo, które tu występuje. Mamy pięć zdań i jak tylko tutaj zerknę, Der Mann, der Mann, er möchte. Czyli mamy tutaj mężczyznę, który prawdopodobnie chce kupić ten lot. Prawdopodobnie lot, zakładam, że lot, może jakąś wycieczkę. W każdym razie pierwsze zdanie. Der Mann möchte hmm, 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 Urlaub machen. Urlaub to jest po prostu urlop. Czyli ten mężczyzna chce zrobić urlop i tego z menu rozwijanego tutaj mamy, co tu mamy? Mamy im November, im Februar, im Januar, czyli od końca jadąc w styczniu, w lutym i w listopadzie, im November. Czyli musimy po prostu wychwycić z tekstu, kiedy on chce zrobić sobie ten urlop. I to będzie pierwsze. Drugie. Er möchte in ein Land fahren, czyli on chce jechać do jakiegoś państwa konkretnego. I tutaj mamy trzy przy, przymiotniki tego państwa, czyli fernes Land, czyli taki daleki, gdzieś taki, no, daleko, daleko znajdujący się od, od miejsca, w którym aktualnie jest. Wildes, od przymiotnika wild, czyli dziki, jakiś dziki, egzotyczny kraj. I warmes, warmes Land, czyli ciepły, ciepły. Myślę, że znajdzie się taki kraj, który będzie mógł być określony tymi trzema przymiotnikami. Trzecie, der Mann möchte, czyli ten mężczyzna chciałby in Australien verbringen, czyli tutaj mamy już Australię. Verbringen to jest spędzać, na przykład die Zeit. Die Zeit verbringen. Ich verbringe die Zeit. Ja spędzam czas. I ilość tego czasu, czyli sieben Tage, siedem dni, vierzehn Tage, czternaście dni, einundzwanzig Tage, dwadzieścia jeden dni, czyli trzy tygodnie. A zwracam na to uwagę, bo w tekście może być podane właśnie, poda, mogą być podane tygodnie. Często taki zabieg, zabieg jest używany w tych Hörverstehen niemieckich. Czwarte, die nördlichen Gebiete Australiens sind die südlichen Gebiete, czyli jakby północne tereny Australii są południowymi terenami.
Tutaj jest określenie genauso heiß wie, czyli tak samo ciepłe jak południowe obszary. Drugie heißer als, czyli są bardziej ciepłe, dosłownie bardziej gorące niż południowe, czyli te północne są bardziej gorące, lub nicht so heiß wie, czyli nie tak ciepłe, nie tak gorące jak te południowe. I pięć. Die Angestellte empfiehlt dem Mann, dass er coś tam, coś tam macht, czyli die Angestellte, rodzaj żeński, czyli Angestellte, zatrudniona osoba, jakaś pani, empfehlen, empfiehlt dem Mann, czyli komu czemu mężczyźnie, ona poleca, żeby on, dass er eine Abenteuerreise macht, czyli taką podróż z przygodami, pełną przygód. Viele kleine Ausflüge, czyli żeby zrobić sobie takich dużo małych wycieczek, może weekendowych albo takich dziennych, raz tu, raz tam i tak dalej. Abento, ta Abenteuerreise to będzie taka, taka podróż, jakaś taka jakby większa, gdzie czekają go jakieś przygody. I na końcu eine Rundreise, czyli taka wycieczka dookoła czegoś, krajoznawcza i tak dalej. Także tak mniej więcej te zdania tutaj się prezentują. Ja w zasadzie mógłbym już powypełniać jakieś tutaj rzeczy. Kiedyś tak zrobiłem w którymś ćwiczeniu i później łatwiej było jakby te błędy dopasować, ale myślę, że dzisiaj po prostu sobie przesłuchamy. Także let's go, los geht's.
Guten Tag, was kann ich für Sie tun?
Ich möchte gern eine Reise buchen.
Wohin möchten Sie denn fahren?
Ja, das weiß ich noch nicht genau. Vielleicht können Sie mich beraten.
Wissen Sie schon, wann Sie fahren wollen?
Ja, im Februar. Ich möchte in ein Land fahren, wo es zu dieser Zeit schön warm ist.
Im Februar. Wie würde Ihnen Australien gefallen? Da ist im Februar noch Sommer.
Ja, das klingt gut. Schon als Kind wollte ich nach Australien. Aber es ist ein sehr großes Land. In zwei Wochen kann ich bestimmt nicht alles sehen. Vielleicht können Sie mich beraten.
Der ganze Kontinent ist sehr schön. Aber der Sommer in Nordaustralien kann ganz schön heiß werden. fünfzig Grad oder so.
fünfzig Grad, das ist recht heiß. Und im Süden?
Im Süden steigt die Temperatur in manchen Gebieten bis dreißig, in anderen wiederum bis vierzig Grad. Sie könnten dort zum Beispiel eine Rundreise machen.
Ja, das würde mich interessieren. Hätten Sie ein paar Broschüren mit Ihren Angeboten? Ich würde sie gerne mitnehmen und zusammen mit meiner Freundin anschauen.
Ok, tutaj na końcu ten pan powiedział, poprosił o broszury i że on sobie to zobaczy ze swoją dziewczyną, także taka ciekawostka, że tutaj ten pan jedzie w dwójkę, ale tutaj nie ma takiego pytania. Można by było dodatkowo zapytać, czy der Mann will die Tickets alleine kaufen oder äh, der Mann will die Tickets nur für sich kaufen oder auch für andere Personen, oder fliegt er alleine oder mit, mit jemandem. Ale nie ma tutaj takiego pytania, więc, więc myślę, że teraz przesłuchamy sobie znowu. A ja już mniej więcej wiem, co tutaj w, no w zasadzie w większości dać, ale generalnie fajny, fajny dialog i ja później go przetłumaczę, także, także bądźcie cierpliwi, przetłumaczę wszystkie słowa, postaram się wszystkie słowa w tym, w tym dialogu i przetłumaczę sobie jeszcze raz. Tym razem włączę sobie ten dialog i będziemy tutaj sobie szperać w tych przykładach.
Guten Tag, was kann ich für Sie tun?
Ich möchte gern eine Reise buchen.
Wohin möchten Sie denn fahren?
Ja, das weiß ich noch nicht genau. Vielleicht können Sie mich beraten.
Wissen Sie schon, wann Sie fahren wollen?
Ja, im Februar. Ich möchte in ein Land fahren, wo es zu dieser Zeit schön warm ist.
Im Februar. Wie würde Ihnen Australien gefallen? Da ist im Februar noch Sommer.
Ja, das klingt gut. Schon als Kind wollte ich nach Australien. Aber es ist ein sehr großes Land. In zwei Wochen kann ich bestimmt nicht alles sehen. Vielleicht können Sie mich beraten.
Der ganze Kontinent ist sehr schön. Aber der Sommer in Nordaustralien kann ganz schön heiß werden. fünfzig Grad oder so.
fünfzig Grad, das ist recht heiß. Und im Süden?
Im Süden steigt die Temperatur in manchen Gebieten bis dreißig, in anderen wiederum bis vierzig Grad. Sie könnten dort zum Beispiel eine Rundreise machen.
Ja, das würde mich interessieren. Hätten Sie ein paar Broschüren mit Ihren Angeboten? Ich würde sie gerne mitnehmen und zusammen mit meiner Freundin anschauen.
No świetnie, także to był ten dialog i, i myślę, że tutaj starałem się pokazać mniej więcej, Akurat w tych momentach, gdzie w dialogu pojawiała się informacja, więc myślę, że już co po niektórzy już to zadanie ukończyli. Ja jeszcze tutaj mam wątpliwość co do jednego, czyli do czwartego, akurat do tego, bo tutaj jest sprawa bardziej skomplikowana. Tutaj pani odpowiada, że w jednym miejscu jest, tu mogę zdradzić, pięćdziesiąt stopni, w innym trzydzieści, w innym czterdzieści i ja chciałbym się jeszcze upewnić, o które chodzi tereny, czy chodzi o właśnie północne, die nördlichen Gebiete Australiens, czy może die südliche Gebiete. Także posłuchamy jeszcze raz i zaznaczamy.
Guten Tag, was kann ich für Sie tun?
Ich möchte gern eine Reise buchen.
Wohin möchten Sie denn fahren?
Ja, das weiß ich noch nicht genau. Vielleicht können Sie mich beraten.
Wissen Sie schon, wann Sie fahren wollen?
Ja, im Februar. Ich möchte in ein Land fahren, wo es zu dieser Zeit schön warm ist.
Im Februar. Wie würde Ihnen Australien gefallen? Da ist im Februar noch Sommer.
Ja, das klingt gut. Schon als Kind wollte ich nach Australien. Aber es ist ein sehr großes Land. In zwei Wochen kann ich bestimmt nicht alles sehen. Vielleicht können Sie mich beraten.
Der ganze Kontinent ist sehr schön. Aber der Sommer in Nordaustralien kann ganz schön heiß werden. fünfzig Grad oder so.
fünfzig Grad, das ist recht heiß. Und im Süden?
Im Süden steigt die Temperatur in manchen Gebieten bis dreißig, in anderen wiederum bis vierzig Grad. Sie könnten dort zum Beispiel eine Rundreise machen.
Ja, das würde mich interessieren. Hätten Sie ein paar Broschüren mit Ihren Angeboten? Ich würde sie gerne mitnehmen und zusammen mit meiner Freundin anschauen.
Ok, nie wiem jak wasze odpowiedzi. Moje odpowiedzi wyglądają tak. Tutaj w tym czwartym okazało się, że, że no, te północne tereny są gorętsze niż południowe. I na końcu pani, pani tutaj proponuje Rundreise, a pan pyta się o broszury. Także teraz myślę, że mogę, zanim sprawdzimy, czy to wszystko jest poprawnie, przetłumaczyć słowo w słowo i zaczynamy.
Guten Tag, was kann ich für Sie tun?
Guten Tag, was kann ich für Sie tun? To jest powiedzenie, które jest używane w dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach właśnie podczas pracy, w obsłudze, w serwisie i tak dalej. Was kann ich für Sie tun, czyli co mogę dla Pana zrobić. Można ewentualnie jeszcze powiedzieć, wie kann, wie kann ich Ihnen behilflich sein?
Na przykład taka alternatywa, więc tu pani odbiera i co mogę dla pana zrobić? Znaczy odbiera w sumie, nie odbiera, bo to nie jest telefon. Pan po prostu przychodzi, a pani mówi guten Tag, was kann ich für Sie tun?
Ich möchte gern eine Reise buchen.
Ich möchte gerne eine Reise buchen. Buchen to jest zabukować. I on myśl, myśli, on chciałby sobie podróż jakąś zabukować.
Wohin möchten Sie denn fahren?
Ja, das weiß ich noch nicht genau. Vielleicht
Gdzie chciałby pan polecieć? Czy pojechać? A on mówi, że jeszcze dokładnie nie wie.
können Sie mich beraten.
Vielleicht können Sie mich beraten, czyli, czyli może, może, może pani mi doradzić coś.
Wissen Sie schon, wann Sie fahren wollen?
Ja,
Wissen Sie, wissen Sie schon, wann Sie fahren möchten? Czyli wie już pan, kiedy chce pan jechać. I tu się pojawi informacja, w jakim miesiącu on chce jechać.
im Februar. Ich möchte in ein Land fahren, wo es zu dieser Zeit schön warm ist.
Zu dieser Zeit sollte schön warm sein auf diesem Gebiet, in diesem Land. Czyli do tego czasu powinno być w tym państwie ciepło. Das sollte ein warmes Land sein, czyli powinien być ciepły kraj, do którego on chce właśnie w februar, czyli w lutym pojechać.
Im Februar. Wie würde Ihnen Australien gefallen?
Wie würde Ihnen Australien gefallen, czyli jak, co by pan powiedział na Australię dosłownie, czy podobałaby się panu Australia?
Da ist im Februar noch Sommer.
Ja, das klingt gut.
Das klingt gut, czyli to brzmi dobrze. No i ta pani jeszcze wcześniej mówi, że akurat w tym czasie jest tam lato.
Schon als Kind wollte ich nach Australien, aber
Schon als Kind wollte ich nach Australien, czyli już jako dziecko chciałem nach Australien, czyli jechać, jechać do Australii.
es ist ein sehr großes Land. In zwei Wochen kann ich bestimmt nicht alles sehen.
In zwei Wochen kann ich nicht bestimmt alles sehen, czyli w dwa tygodnie nie mogę wszystkiego przecież yy, no, zwiedzić.
Alles sehen.
Alles sehen. Wszystkiego zobaczyć.
Vielleicht können Sie mich beraten.
Der ganze Kontinent ist sehr schön. Aber der Sommer in Nordaustralien kann ganz schön heiß werden.
I ona tutaj mówi, że tereny właśnie północne potrafią być bardzo gorące.
fünfzig Grad oder so.
fünfzig Grad oder so, czyli pięćdziesiąt stopni, czy coś takiego.
fünfzig Grad, das
pięćdziesiąt stopni?
ist recht heiß.
Das ist recht heiß, jest całkiem gorąco.
Und im Süden?
A co z południem?
Im Süden steigt die Temperatur in manchen Gebieten bis dreißig,
Na niektórych terenach wzrasta temper- temperatura do trzydziestu,
in anderen wiederum bis vierzig Grad.
a na innych terenach natomiast do czterdziestu.
Sie könnten dort zum Beispiel eine Rundreise machen.
Sie können eine Rundreise machen, czyli może pan sobie zrobić wycieczkę tu i tam.
Ja, das würde mich interessieren.
Das würde mich interessieren, to by mnie interesowało.
Hätten Sie ein paar Broschüren mit Ihren
Hätten Sie,
Angeboten?
hätten Sie eine Broschüre mit Angeboten? Czyli ma pani jakieś broszury z tymi ofertami?
Ich würde sie gerne mitnehmen
Ich würde sie gerne mitnehmen. Mitnehmen, czyli zabrać mit ze sobą.
und zusammen mit meiner Freundin anschauen.
Zusammen mit meiner Freundin anschauen, czyli zobaczyć ze swoją dziewczyną. I tyle. Więc sprawdzamy teraz. Wszystko na zielono, czyli się wszystko zgadza. No i cóż, pozostaje nam tylko życzyć wszystkiego dobrego temu panu i jego dziewczynie, żeby się dobrze, dobrze bawili w Australii i żeby nie zapomnieli się nasmarować olejkami. Okej. Dobra, to koniec. W każdym razie to zadanie uważam za zakończone. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć kanał, a będziemy dalej ćwiczyć oczywiście ten poziom na tym poziomie A dwa i myślę, że osoby, które przerobiły już nie jeden odcinek tutaj, myślę, że coraz robią progres i jest coraz lepiej. Myślę, że dzisiejsze czwarte, piąte, szóste słuchanie tego samego jest niepotrzebne, więc zapraszam do następnego odcinku. Hörverstehen. Pozdrawiam wszystkich. Andreas, cześć.